Od roku szkolnego dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dziesiątym w polskiej oświacie realizowana jest ważna reforma oświatowa obejmująca wszystkie etapy nauki. Od przedszkola do szkół ponadgimnazjalnych. Wdrażanie jej zakończy się w dwa tysiące siedemnastym roku, ale pierwsze zmiany obejmą już tegorocznych absolwentów gimnazjów.
Tych zmian od roku szkolnego dwa dwanaście dwa trzynaście będzie bardzo dużo i to nie w zakresie kształcenia tylko ogólnego, bowiem wchodzi czwarty etap podstawy programowej do szkół ponadgimnazjalnych. Dotyczyć to będzie również szkół kształcenia zawodowego. Ta reforma programowa daje też możliwość zwiększenia drożności kształcenia zawodowego. Mamy taką nadzieję. Wiąże się to też zdecydowanie z reorganizacją, jeśli chodzi o typy szkół.
Absolwent gimnazjum ma do wyboru trzy typy szkół. Trzyletnie liceum ogólnokształcące, czteroletnie technikum, trzyletnia zasadnicza szkoła zawodowa, której ukończenie umożliwia uzyskanie dyplomu potwierdzającego kwalifikacje zawodowe po zdaniu egzaminów potwierdzających kwalifikacje w danym zawodzie.
W klasie pierwszej każdego typu szkoły ponadgimnazjalnej będzie realizowana ta sama podstawa programowa kształcenia ogólnego, czyli w liceum ogólnokształcącym, w technikum i w zasadniczej szkole zawodowej. To jakby pierwsza rzecz niezwykle istotna. Druga rzecz ważna, to już dotyczy kształcenia zawodowego, że w zawodach wyodrębniono kwalifikacje. Czyli kwalifikacja jest to zasób wiadomości i pewien zakres umiejętności pozwalający na podjęcie pracy. Taki fragment zawodu. I dla przykładu, w zawodzie elektryk wyodrębniono dwie kwalifikacje. Jedna kwalifikacja to jest montaż instalacji elektrycznej, czyli gniazdka, instalacja oświetleniowa. Druga kwalifikacja to jest montaż maszyn elektrycznych, czyli na przykład montaż silnika w pralce automatycznej. Uczeń, który uczęszcza do zasadniczej szkoły zawodowej, musi potwierdzić obie kwalifikacje w trakcie nauki. Kończy zasadniczą szkołę zawodową i teraz, żeby zdobyć, uzyskać tytuł technika, Musi pójść na kurs, bezpłatny kurs kwalifikacyjny, umożliwiający zdanie, potwierdzenie trzeciej kwalifikacji charakterystycznej dla technika elektryka, ale nie będzie jeszcze technikiem elektrykiem, póki nie będzie posiadał średniego wykształcenia ogólnego. Czyli musi pójść do liceum dla dorosłych, ale od razu do drugiej klasy, trzyletniego liceum.
Oparte o układ współrzędnych. Czyli to, co was uczą na geometrii, układ współrzędnych X, Y, czyli opisanie punktów leżących na płaszczyźnie
W tym roku szkolnym nie będzie naboru do liceów profilowanych, dwuletnich liceów uzupełniających oraz trzyletnich techników dla absolwentów zasadniczej szkoły zawodowej. Teraz absolwenci gimnazjów stają przed trudnym wyborem. W jakiej szkole kontynuować mają naukę?
i będzie powierzchnię dorównywało, bo to ma błyszczeć, to ma być lustro.
No, chciałabym pójść do technikum, między innymi dlatego, że boję się, że sobie nie dam rady w liceum, między innymi, że po technikum mam zawód.
To na pewno do technikum, nie chcę do zawodówki iść. Technikum na Borowskiej, numer dwa. Technik mechanik, technik pojazdów samochodowych może być. No różne są wybory do tego.
Gdybyśmy poszli do technikum albo do szkoły zawodowej, to już podejmujemy tak jakby decyzję no na całe prawie nasze życie, tak, zawodowe, co, co będziemy w przyszłości robić, tak? A w liceum ogólnokształcącym je, jeszcze możemy podejmować ten wybór, to już nie jest tak na amen, prawda?
Tak jest rzeczywiście, że część młodych ludzi traktuje szkołę ponadgimnazjalną jako czas poczekania i poszukania w sobie dodatkowych predyspozycji, które ukierunkują ich na dalsze kształcenie. Ale niestety idzie teraz taka zmiana, która będzie wymuszała na młodym człowieku, wybierając szkołę średnią, już wybranie przedmiotów kierunkowo rozszerzonych. Od dwóch do czterech. Zwyczajowo w większości szkół będą to trzy przedmioty i w większości będą wybierane już decyzją tegoroczną wyboru klasy. I wtedy młody człowiek oczywiście podejmuje edukację, liniowo kończy przedmioty akademickie pierwszą klasą, ale już jest ukierunkowany na klasę drugą i trzecią, gdzie będzie miał rozszerzenia albo przyrodnicze, albo matematyczno-fizyczne, albo humanistyczne. Do tych bloków będą dokooptowane jeszcze przedmioty uzupełniające, które mają zrównoważyć edukację ogólną. Zobaczymy, jak będzie, ale samo pojmowanie liceum ogólnokształcące troszeczkę się nam już zmienia.
Pokutuje w świadomości wielu rodziców, tym samym wśród uczniów, takie przeświadczenie, że najlepszą szkołą jest liceum ogólnokształcące i rzadko spotykam się z takim stwierdzeniem, że bardzo dobrą szkołą jest szkoła zasadnicza zawodowa. Zarówno technikum, jak i zasadnicza szkoła zawodowa, czy też szkoły policealne, które są szkołami kształcenia zawodowego, przygotowują bardzo konkretnie ucznia do zawodu, który sam wybiera. Bardzo wcześnie taki uczeń ma kontakt z pracodawcą. Widzą w tym uczniowie, dlatego mówię, że uczniowie szybciej dojrzewają, dojrzewa w nich ta świadomość korzyści wynikających z wyboru kształcenia zawodowego, że jest to okazja do tego, aby mocno się oszlifować przed wejściem na rynek pracy, że ta nauka praktyczna zawodu daje im dużo większe szanse i poczucie bezpieczeństwa niż w przypadku wyboru innego typu kształcenia.
Naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony. Bałem się, ponieważ ze względu na to, że te technika w pewnym momencie upadły, później były te licea profilowane, byli młodsi ludzie, to taką zyskały renomę bardzo, że tak powiem, niekorzystną. Że tam nie wiadomo, co się dzieje, narkotyki i tak dalej. No po prostu takie ba- bardzo złe wieści się pojawiały. W sumie okazało się, bardzo dużo rzeczy z tego jest nieprawdą.
Nasi absolwenci zawsze znajdą miejsce pracy, ponieważ jest rynek mocno wygłodzony, można powiedzieć, z uwagi na to, że branża motoryzacyjna rozwija się. W dalszym ciągu mamy duży napór samochodów, często już używanych, używanych z zachodu, pięcioletnich, sześcioletnich, które wymagają dużych prac, zarówno obsługowych, jak i diagnostycznych. No i my w tym kierunku robimy wszystkie swoje starania, żeby tak bazę, jak i program dopasować właśnie do tych potrzeb. Młodzież czuje się potrzebna i często spotykamy ich w serwisach samochodowych, na stanowiskach nawet kierowniczych. Oprócz tego, że są dobrymi mechanikami, również potrafią zarządzać.
Kiedy zdobędzie się konkretny zawód, w każdej chwili można uzupełniać i podwyższać swoje kwalifikacje, albo właśnie na kwalifikacyjnych kursach zawodowych inna branża, inna specjalność, albo Liceum ogólnokształcące dla dorosłych i absolwent zasadniczej szkoły zawodowej właśnie w momencie wprowadzenia tej reformy wchodzi do klasy drugiej. Jeśli ambicje, motywacje i potrzeby rynku takie są, to naturalnie egzamin maturalny i, i studia. Ta ścieżka jest bardzo drożna i to pozostało.
Dla wszystkich, którzy mają pytania i wątpliwości, uruchomiona została strona internetowa.
Tutaj uczniowie mogą się dowiedzieć przede wszystkim, jakie zmiany zaszły w szkolnictwie zawodowym. Na czym będzie polegało kształcenie w zasadniczej szkole zawodowej, na czym będzie polegało w technikum. Podane są tutaj również ramowe plany nauczania do liceum ogólnokształcącego, technikum, zasadniczej szkoły zawodowej. Mamy e-poradnictwo, gdzie uczniowie i rodzice mogą zadawać nam pytania i my odpowiadamy, w ciągu doby odpowiadamy. Jest jeszcze ważna rzecz. Urząd Miasta uruchomił numer telefonu, jest to siedem siódemek. Rodzic może połączyć się z ekspertem od rekrutacji elektronicznej i wypytać o wszystko.